Tysiąc lat, tysiąc lat, niech żyje, żyje.
Super się bawimy i wszystkich zapraszamy. Bytom jest najlepszym miastem w Polsce.
Kochamy Bytom, kochamy Bytom, jest super. Jest bardzo dużo rzeczy w repertuarze, jest dużo zaplanowane. To jest właśnie fajne w Bytomiu, że Bytom może sobie na to pozwolić.
No jest super!
Dobra zabawa.
Świetnie się bawimy, czekamy na C-Boola.
Jest tak rodzinnie, świątecznie, bardzo ładnie.
Specjalnie dla was, specjalnie na te siedemset siedemdziesiąte urodziny naszego kochanego miasta. Kto zaśpiewa? C-Bool!
siedemset siedemdziesiąt lat Bytomia! Musimy to uczcić! Musimy to uczcić!
Sama impreza bardzo kulturalnie, wszystko jest bezpiecznie, tutaj dobrze robią. Muszę naprawdę pochwalić, że, że naprawdę bardzo dobry, bardzo dobry skład na te całe dni Bytomia.
Jest super!
Tym K N F i Bajm.
Są bardzo super, są bardzo sympatyczne.
Fajna atrakcja dla dzieci.
Fajna, ogólnie no dużo wrażeń, nie?
Świetnie, świetnie. Bardzo lubię, bardzo yy, kapele góralskie, więc jestem jak najbardziej na tak.
Myślę, że tutaj swój debiut największy miał Dym K N F i myślimy, że jest fajnie, jest po prostu fajnie, można się fajnie pobawić.
Jesteśmy z Zawiercia. Fajne gwiazdy. Fajne, tak, no w porównaniu do Zawiercia to tak.
My jesteśmy z Opolskiego, z Kędzierzyn-Koźle, C-Boola. To jest nasz y, idol. Robi to tak, że po prostu nogi same się pchają do tańca, nie?
Bo Julia Żugaj jest fajna, no.
Można przyjść za darmo obejrzeć.
Żugajki super sprawa.
No, ja też tak uważam.
Ja czekam na Bajm dwadzieścia lat. W zeszłym roku spełniliście moje marzenie pod tytułem Agnieszka Chylińska. Nie? Na to czekałam dwadzieścia lat i spełniło się moje marzenie za darmo. I to jest piękne, za darmo, każdy może się pobawić.
C-Bool.
Na barmana.
Każdy się bawi, każdy jest zadowolony i ma gdzie spędzić wolny czas.
To nie jest pierwszy rok, jak przyjeżdżam do Bytomia.
Jest wszystko zarąbiście, super, naprawdę jest.
Pierwszy raz jesteśmy w ogóle na Dniach Bytomia, bo my nie jesteśmy stąd.
Super.
Podoba.
Nie ma za co tu hejtować Bytomia, bo się bardzo rozwija. Zrobili super ulicę, chodziło mi oczywiście o Dworcową. Jest dużo nowych firm i uważam, że Bytom jest otwartym miastem y, dla wszystkich.
Proszę bardzo, proszę dobra, od jednego baru do baru postaje się albo i mamy troszeczkę kataru, jeśli wiesz, o czym ja mówię, to to jak pełnym rankiem wychylam patrząc tempo, ostatnio bez gazu szklankę.